You tell him he's all you see. Tell him you got his keys, 'cause you thought he
No i pierwszy grzyb, proszę Państwa, mama idzie, mówi, patrz jaki piękny. Pierwszy grzybek w tym roku, witamy, piękny.
was convenient, but you won't be staying friends. And you know that, sweetie, you know that. Think you knew it before, but you just ignored that. So now you won't take backs, but there's no refunds here. So you saw the hurt, it makes you see clear that you were just, you were just lost, you were just lost. But now you're found, and you realize he wasn't at all like what you created in your mind. He wasn't even nice, he wasted all your time. You didn't even like him in real life. He said he thought it would be nice if we went, went for a ride in his dad's Jaguar. Swept up in the moment, sitting in his car. But you know he won't take you far. And you know that, sweetie, you know that. Think you knew it before, but you just ignored that. So now you won't take backs, but there's no refunds here.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Jak możecie zauważyć, jestem w trakcie robienia mojej sałatki, którą bardzo lubię i też w zależności od tego, jakie składniki mam w domu, sobie wymieniam, ale zazwyczaj taka baza to jest seler naciowy, czerwona cebulka, winogrona, albo ciemne, albo jasne. Ja użyłam ciemnych i tak zazwyczaj staram się dodawać te ciemniejsze. Możecie dodać też kukurydzę, rodzynki, ja akurat rodzynek nie lubię. No i za chwilkę też dodam kurczaka. Zrobiłam w airfryerze piersi i filety z kurczaka. Czekam, aż troszeczkę ostygną i zaraz tutaj dodam. Do tego dodamy jeszcze troszeczkę majonezu, trochę jogurtu naturalnego i sałatka po prostu pyszna. Możecie sobie stosować nawet chleb żytni na to, ta sałatka rewelacja. Czasem dodaję jeszcze kukurydzę albo jabłko, jeżeli na przykład nie mam winogrona. Także e, sałatka in progress. Słuchajcie. Rano poranny rozruch zaliczony. Na śniadanie była pasta jajeczna. Wrzuciłam Wam taką króciutką przebitkę, dlatego że kiedyś Wam mówiłam, że w moim rodzinnym domu pasta jajeczna to była pasta, do której dodawało się gotowane jajka, cebulę i oliwę albo olej.
Może brzmi dziwnie, ale smakuje naprawdę pysznie. No ja sobie po prostu zrobiłam dzisiaj jajka gotowane, pokroiłam, dodałam szczypiorek i dodałam oliwę truflową i to po prostu było niebo. Także poranny rozruch był. Słuchajcie, ja powracam do picia octu jabłkowego, więc rano piję sobie ocet jabłkowy, ciepłą wodę z octem jabłkowym, z cytryną i odrobinką dosłownie miodu, ale skończył mi się miód. Więc miód został wczoraj zakupiony, byliśmy z Krzyśkiem tak, wiecie, na szybkich takich wieczornych zakupach, więc kupiłam mały miód i kupiłam olej kokosowy, bo też mi się skończył i powracam. Pierwsza rzecz, słuchajcie, zaraz po wstaniu, to ssanie, płukanie jamy ustnej olejem kokosowym i powiem Wam, że tak bardzo się za tym stęskniłam, więc wczoraj mówię do Krzyśka, dobra, jedziemy szybko na zakupy do takiego naszego sklepu spożywczego, ale tam jest taka fajna też półka bio, więc kupiłam miód do mojego octu i kupiłam olej kokosowy. Już o właściwościach płukania jamy ustnej nie będę Wam mówiła, bo mnóstwo właściwości, szczególnie jeżeli chcemy pozbyć się wszelkich bakterii w jamie ustnej. Dodatkowo też codzienne ssanie oleju kokosowego odrobinę wybiela zęby, wiecie, no dużo, dużo, dużo zastosowań, także poczytajcie sobie. Ja robiłam to dość regularnie, zresztą tak jak wszystko, <laughs> robię coś regularnie, później słuchajcie, jak się człowiek wybija z tego rytmu, to ciężko mu wrócić, natomiast powracam i dzisiaj rano, zaraz po przebudzeniu właśnie płukałam sobie tak dziesięć piętnaście minut jedną łyżkę albo łyżeczkę, to wiecie, to już zależy od Was. dziesięć piętnaście minut, mm, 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 zsiemy, płuczemy, później wypluwamy, myjemy sobie zęby, mm, no i później sobie piję właśnie wodę z octem, z cytryną i z miodem. No i oczywiście uciekamy na poranny rozruch, który daje nam też takiego kopa, taki zastrzyk energii. Później wracam, robię sobie czarną kawę i dopiero później jem śniadanie. O właśnie, widzicie, i tak całkiem spontanicznie opowiedziałam Wam o mojej takiej porannej rutynie, jak to u mnie wygląda. Oczywiście cały czas trzymam się postu przerywanego, bo po prostu ja nie jem rano śniadań. A to jest śmieszne, bo nawet jest tutaj Krzysiek ze mną. Możesz się przywitać.
Hej, hej.
Jest ze mną Krzysiek i słuchajcie, lata temu, lata temu, jak jeszcze mieszkaliśmy w Londynie, prawda? To Krzysiek był osobą, która nie jadła śniadań, a ja po prostu jak wstałam, to nie wyobrażałam sobie nie zjeść śniadania.
Tak, to prawda, prawda, prawda.
No nie? Tak, tak było. Ale to było dawno, dawno temu. Natomiast teraz nie, to było dawno temu.
No to było dawno.
Natomiast teraz już tak mam, że po prostu no nie ma opcji. No ja rano nie zjem. Zawsze muszę zacząć ten dzień, czy to od ciepłej wody z cytryną, później kawa, a później dopiero śniadanko. No i czarna kawa już po prostu, słuchajcie, wchodzi mi w nawyk, więc bardzo, bardzo się cieszę, dlatego że wiecie, jak ja walnęłam sobie, śmieję się, taką kawę z mlekiem, takiego mleczarza, to moja glukoza od razu już na samym początku dnia poszybowała do góry i później już wszystko szło nie tak jak trzeba, więc bardzo się cieszę. Zresztą zawsze będę powtarzać, że jestem wdzięczna Natalce, pani kalorii, bo to dzięki właśnie diecie B D nauczyłam się pić czarną kawę i naprawdę ją lubię i czuję się po niej bardzo pobudzona. Dobrze, więc olej kokosowy jest. A o czym chciałam jeszcze powiedzieć? Cieszę się, że jesteście ze mną. Mamy poniedziałek, wy oglądacie to w poniedziałek. I tak jak obiecałam, w sierpniu startujemy vlogi od poniedziałku do czwartku. Przygotowujemy się już, słuchajcie, do września, żeby zrobić sobie takie małe przygotowanie, małą rozgrzewkę, no bo wrzesień, październik to już takie fajne jesienne vlogi będą wskakiwać na kanał z takim jesiennym klimatem. Co jeszcze Wam chciałam powiedzieć, to też kupiłam ostatnio, nie wiem czy Wam pokazywałam, takie chrupiące miksy do sałatek. Tutaj mam grzanki z bazylią i czosnkiem, a tutaj grzanki koperkowe z papryką. Może dodam odrobinę taki grzaneczek do tej sałatki na górę. Zobaczymy. Także takie tutaj nowości u mnie. No i słuchajcie, wrzucałam Wam też przebitkę, że Krzysiek robi dzisiaj sernik. Zachciało nam się jakiegoś ciasta i stwierdziliśmy, że sernik na zimno to będzie świetna opcja na takie ciepłe, fajne letnie dni. No i coś nam nie pykło, w sensie yy, roz, mamy tutaj burzę mózgów, rozkminiamy. Tutaj właśnie możecie zobaczyć, stoi jeszcze galaretka, która będzie zalana na wierzch razem z owocami. A zaczęło się już z takimi przygodami, że jak zawsze wszędzie było mnóstwo truskawek, tak jak dzisiaj Krzysiek pojechał po truskawki, to w żadnym sklepie truskawek nie było. No ale kupił wszystkie składniki, wrzucił do Thermomixa, tak jak trzeba było wszystko, ale niestety masa serowa była za rzadka. Więc coś tam zaczął kombinować, wstawiliśmy po prostu biszkopty, wiecie, wyleciały do góry. Wstawiliśmy tortownicę z tą masą, z biszkoptami do lodówki. Będzie improwizacja, myślę, że coś z tego wyjdzie i na wieczór, czy tam nie wiem, tak myślę około siedemnastej, na wieczór, około siedemnastej po siedemnastej spróbujemy może do kawki, zobaczymy, czy coś z tego będzie. Także słuchajcie, takie przywitanie tutaj. E, ja się biorę za, dalej za sałatkę, zaraz ją skończę, zaraz ją zjem, później zrobię sobie kawkę drugą czarną, no i dam Wam znać, później zrobimy sobie taki update'ik, jak wygląda sytuacja właśnie z sernikiem na zimno. Kurczaczek już do sałatki jest dodany i słuchajcie, ja tutaj zaraz chyba coś jeszcze poimprowizuję. Mam chyba jeszcze kapary i tak kusi mnie, żeby dorzucić tutaj kapary. No i został mi jeszcze kurczak, to wykorzystam sobie go po prostu jutro do jakiegoś, do jakiejś sałatki, zobaczymy. Ja robiłam w airfryerze, słuchajcie, najlepiej wychodzi pierś z kurczaka i mamy te takie papierki, żeby on się za bardzo nie brudził, więc Tak, zostawiam na jutro, coś jutro sobie wykombinujemy. No i robimy tutaj sosik. Dobra, mam dosłownie resztkę, zobaczcie, taką resztkę, malutką resztkę kaparów, więc dodam kapary. I wiecie, co tak za mną chodzi, żeby dodać tu jeszcze trochę przyprawy yy, kary. Mam yy, bielucha, mam majonez i tak chodzi za mną, żeby tu jeszcze dodać trochę kary. No zobaczymy. Może będzie super. No i sałatka gotowa, musicie wierzyć mi na słowo, przepyszna.
Tak jest.
Dodałam dosłownie odrobinę kary, ale no powiem Wam, że no jest sztos. Także zaufajcie mi i róbcie, bo to jest naprawdę pyszne. Poczekamy jeszcze chwilkę, aż ciasto będzie, wiecie, już tak sto procent gotowe. Wzięłam sobie słuchawki, e, idę do naszej strefy relaksu, tam jest takie fajne miejsce, jest trawka, e, puszczę sobie jakąś muzykę i postanowiłam, że słuchajcie, zrobię sobie kilka przysiadów. Dlaczego by nie? Może coś poskaczę, poćwiczę na świeżym powietrzu, pouziemiam się trochę, także taki jest plan. Zobaczcie, wszyscy się cieszą.
Tak się prezentuje ciasto nasze.
Tak się prezentuje nasz sernik na zimno i powiem Wam, że wygląda naprawdę dobrze. Tak jak mówiłam, miały być truskawki, ale Krzysiek odwiedził kilka sklepów i nigdzie nie było. Więc mamy tutaj borówki i mamy nektarynki.
Najlepsze ciasto.
Galaretka jest truskawkowa, także zobaczcie, wygląda pięknie. Jeszcze chwilkę się schłodzi i będziemy jeść.
I będziemy mogli je zjeść.
Tak, sernik na zimno z galaretką i owocami. Pięknie wygląda. Siedzimy sobie z mamą, słuchajcie, w naszej strefie relaksu. Jest bardzo pięknie, bardzo przyjemnie. Także fajnie sobie tutaj spędzamy dzisiejszy wieczór. Nie uwierzycie, kto u nas mieszka. Mamy dwa jeże, dwa jeże. Pewnie za chwilkę któryś będzie się tu przechadzał. I mamy swoją małą, osobistą sowę. Słyszycie ją? Nie wiem od jakiego czasu, od kilku tygodni jest u nas mała sowa i jak nas słyszy, to przylatuje coraz bliżej nas, jak najbliżej i ja sobie z mamą z nią rozmawiamy. I widziałyśmy ją i ona tak siedzi i tak na nas patrzy, nawet w ciągu dnia, także mamy po prostu u nas sowę w ogrodzie. Także nie uwierzycie, co się stało. U Bugimiłki i rodzinki sowa. I tutaj codziennie biegają dwa małe jeże. Jeden w tę stronę, drugi w tę stronę. Także sowa, jeże. I zobaczcie, jak tutaj fajnie, przyjemnie mamy wieczorem.
Nietoperze też dzisiaj widziałam. Tutaj mamy, słuchajcie, włączyłam lampę, bo pewnie nic byście nie zobaczyli. Tutaj mamy różne świeczki przeciw komarom. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że w tym roku bardzo mało komarów, bardzo mało komarów. Powiedziałyśmy to jakoś przedwczoraj, no i dzisiaj się tak sporadycznie pojawiły, ale to jest naprawdę bardzo mało w porównaniu z zeszłym rokiem i z poprzednimi latami. W tym roku komarów jest naprawdę bardzo, bardzo mało.
Didn't even like him in real life. Real life. Talking about that real life.